Moi drodzy, nie bardzo wiem, jak mogę wam to powiedzieć, ale, ale, ale Funfla już z nami nie ma. Tak, w tym odcinku, jak sami widzicie, nie ma muzyki i nie będzie muzyki. I wcale nie będzie, słuchajcie, wiecie, chyba darcia się, że uuu, super diamenty. Moi drodzy, Funfla nie ma. Mm, niestety pożegnaliśmy się z nim, kiedy budowałem tajną bazę na kanale Abra Minecraft, czyli tym głównym. Nie zauważyłem tego. Sporo z was pisało, że wówczas, kiedy ja, słuchajcie, robiłem tutaj przejście, pamiętacie? Tu jest przejście. I tu faktycznie była jeszcze woda. Na tych klocuszkach, słuchajcie, tutaj była woda. To podobno Funfel, i nawet to sprawdzałem, niepodobne, ja to widziałem, słuchajcie, niestety na filmie to było straszne. Funfel, słuchajcie, wszedł w tą kratkę. Po prostu w tą kratkę i, słuchajcie, woda go zalała. Jakby... Ja nie wiem, jak to w ogóle jest możliwe. Nie, naprawdę, jakby ta gra po prostu, słuchajcie, jest no, niedopracowana, że Funfel, słuchajcie, w ogóle nie mógł stąd wyjść. Ja... No nie wiem, słuchajcie, nie wiem, oczywiście jakby ja nie zrobiłem tego chcąc, no chyba każdy o tym wie, bo nawet tego nie zauważyłem przez dwa odcinki, słuchajcie. Dopiero teraz czytałem komentarze, um, przypinałem serduszka, no i ech, przeczytałem to właśnie, że słuchajcie, Funfla z nami nie ma. Oczywiście, y, jak najbardziej, y, no nie, nie myślcie sobie, że ja to tak pstryknę i o, robimy diamenty, nie, nie, słuchajcie. W tej górze chciałbym, słuchajcie, dzisiaj stworzyć po prostu jego taki ala grób, czy po prostu coś, co będzie upamiętniało, słuchajcie, Funfla. Wydaje mi się, że to jest mega kozackie miejsce. Takie po prostu mega, mega fajne, mega ładne. I tutaj chciałbym zrobić taką kryptę, gdzie zrobimy po prostu grób, zapalimy jakiś znicz dla Funfla. I oczywiście napiszcie w komentarzach, byłbym w ogóle bardzo wdzięczny, gdybyście napisali, jakby, czy ja mam ogarniać kolejnego psa, bo Funfel był, słuchajcie, na pewno najbliższym mi przyjacielem na całym tym kanale. Serio, zauważcie, w jakiejkolwiek serii byśmy nie byli, to był mój najbardziej wierny zwierzak. Taki najbardziej ważny dla mnie, serio. Nawet dużo bardziej niż Alfred, mam wrażenie. Więc słuchajcie, napiszcie koniecznie, czy mam ogarniać Funfla kolejnego, bo ja bym bardzo chciał znowu, żeby on się nazywał Funfel. Serio, po prostu, żeby mieć drugiego Funfla. Nie żeby go zamieniać, nie, nie o to chodzi, ale po prostu jakby, żeby był znowu Funfel. Więc proszę napiszcie mi oczywiście i oglądajcie do końca. Serio, subskrybujcie kanał, dzwoneczkujcie, wiecie, ja to oczywiście będę mówił, bo to są ważne rzeczy, to jest pakiet z tego, widzę, żeby subskrybować i lajkować. A, ale to jest ważne, więc y, polecam i oglądać oczywiście do końca, a my, słuchajcie, zajmiemy się dzisiaj grobem. Tak, zrobimy po prostu grób, będziemy musieli wykopać tam taką kryptę. Będziemy, słuchajcie, musieli wziąć żelazo, e, będziemy musieli wziąć także pochodnie, jakiegoś kobla, dużo rzeczy. Dużo, słuchajcie, rzeczy będziemy musieli zrobić, nawet tutaj to, coś takiego, coś takiego. Mięsko, słuchajcie, dla niego oczywiście damy, więc musimy to też przepalić. Słuchajcie, planów jest sporo, tak jak mówię, sporo, żeby faktycznie po prostu to ogarnąć bez pośpiechu. Tak jak mówiłem, no muzyczki niestety nie będzie, więc jakby no bardzo mi przykro, ale no nie może być teraz happy, friendly, royalty free music, happy mandolin, kiedy tutaj, słuchajcie, się stała taka rzecz. I to podczas budowy mojej tajnej bazy, jakby to jest ewidentny błąd gry. Serio, to jest ewidentny błąd gry. Ale jak do tego doszło? Nie wiem. Nie, naprawdę, jak do tego doszło, nie wiem. W każdym razie masakra, słuchajcie. Musimy zebrać trochę Mossy Stone'a i musimy wziąć trochę żelaza oraz, słuchajcie, zrobić pochodnie. Więc wchodzimy do, wchodzimy do mojej tajnej bazy. Póki co na serwerze jestem sam, więc nikt mnie tutaj nie podejrzy, więc jakby spoko. Wchodzimy, słuchajcie, do tej tajnej bazy, bo ja tutaj faktycznie trzymam przecież węgiel ola, o, oraz.
Oraz żelazo. E, więc zrobimy sobie, słuchajcie, tych pochodni troszeczkę. Zrobimy sobie, czekajcie, cyk i cyk. Dobra, mamy pochodnie zrobione. Teraz, słuchajcie, to przerabiam. A, mamy w ogóle Iron Nuggety, bo zebrałem je ze skrzynki, kiedy szukałem Maciocha. Pamiętacie w ruinach portalu? Kto z was oglądał, niech napisze. Serio, jestem mega ciekaw, czy ktoś oglądał tamten film. To jeżeli tak, w tamtym momencie, to znaczy, że jest mega stałym widzem tego kanału, nie? E, dobra, teraz tak, słuchajcie, czy my coś jeszcze stąd zabieramy? Wydaje mi się, że z tego miejsca, słuchajcie, już y, nie zabieramy nic. Mamy dwa bloki złota, więc zawsze spoko, można to faktycznie wziąć. I teraz, słuchajcie, a... Okej, z kobla trzeba zrobić płoteczki, słuchajcie, bo będziemy musieli zrobić taki pseudo-krzyż, nie wiem, jakby taki, taki plusik. Mm, tak mi się wydaje, że tak się psom robi jakby, nie? E, że po prostu jakby to nie jest taki pełny krzyż, tylko tak jakby taki plusik. Więc to na pewno sobie ogarniemy i słuchajcie, też trzeba wziąć Mossy Stone'a. Mossy Stone, słuchajcie, znajduje się tutaj w tej, w tej wioseczce, w niektórych budyneczkach, więc trzeba będzie go troszeczkę tutaj pozbierać, bo ja, chyba że któryś z chłopaków miałby Mossy Stone'a, to wtedy nie będę musiał nikomu, słuchajcie, tutaj z wioski podbierać, ale wydaje mi się, że Mossy Stone'a raczej nikt nie ma, bo po co miałby mieć? No nie? Ewidentnie nie ma. Więc słuchajcie, z tej wioseczki właśnie pozbierajmy sobie, patrzcie, tutaj jest jeden klocek i podmieńmy na kobla, żeby tutaj po prostu nie było dziur, nie? Tutaj, słuchajcie, jest jakiś klocek, więc podbierzmy go i też weźmy, dajmy kobla. Tutaj też, słuchajcie, oj, tutaj to w ogóle w kościele całkiem sporo tego. Ale od tej strony bym wolał, bo tutaj nie będzie, słuchajcie, tego widać, że my to podbieramy, nie? Patrz, w ogóle ja w tych budynkach to jeszcze chyba nigdy nie byłem, nie? Tak mi się nawet wydaje, serio. Naprawdę tu nigdy nie byłem, ale faza, powaga. Dobra, słuchajcie, tego sto, Mossy Stone'a potrzebujemy więcej. Patrzę, tu są kolejne dwa klocki, więc zabieramy. Cyk i cyk. Tutaj, słuchajcie, e, akurat żadnego nie ma, ale tutaj, moi drodzy, mamy w kolejnym, e, w, w kościele kolejne klocki, więc słuchajcie, robimy cyk, cyk, cyk. Dobra, mamy, słuchajcie, tego Mossy Stone'a sześć, więc akurat na grób starczy. Będziemy musieli też zrobić slabsy, więc zróbmy sobie teraz, słuchajcie, slabsy. Ok, czy z tego da się zrobić slabsy? Da się zrobić slabsy. Dobra, idziemy, moi drodzy, idziemy faktycznie zrobić taką kryptę, po prostu kryptę. A nie chciałbym, żeby ona była za blisko nas, żeby nie było sytuacji, że wiecie, my sobie chodzimy i cały czas po tym łazimy, depczemy. Nie, nie, a tutaj to jest właśnie takie fajne miejsce, gdzie raczej rzadko kto jest. I można przyjść i po prostu się zastanowić. Może jeżeli faktycznie miałbym kolejnego funfla, kolejnego psa, bo tak mi powiecie, że fajnie by było. Ja uważam, że to by było epickie, ale wy napiszcie, czy, czy dobry to jest pomysł, żeby mieć kolejnego funfla, to można by przyjść i mu po prostu opowiedzieć historię o starym funflu. Więc lecimy, ale ja też oczywiście, słuchajcie, przypominam o sklepie w w w kropka abra kropka y t, pierwsza linijka w opisie. Wpadajcie na sklep, bo możecie zakupić sobie epickie gadżety sygnowane właśnie logo, czy to Abra Team, czy Bobo Team, czy wspólne Abra i Bobo Team, bo też mamy wspólne kolekcje. Są, słuchajcie, bluzy z kapturem, tak jak na przykład chociażby ta, czy są, słuchajcie, bluzy bez kaptura, są oczywiście kubeczki, są podkładki, poduszki, słuchajcie, mnóstwo różnych rzeczy. Znaczy, w sumie podkładek teraz nie ma i poduszek też nie, a są poszewki. Ale pamiętajcie, od stu czterdziestu dziewięciu złotych jest darmowa dostawa kurierem, czyli na przykład jak kupujecie bluzę i koszulkę naraz, to macie kuriera za zero złotych, więc te po prostu większe zamówienia bardziej się opłacają, jeśli chodzi o dostawę. Kupujcie, wpadajcie, naprawdę warto. A teraz słuchajcie tak, my się tutaj podbudujemy i chciałbym, żeby to było właśnie w miarę wysoko, żeby to było i tu, i tu.
Żeby po prostu, moi drodzy, było to widoczne z daleka. I tak też poczynimy. Tak też, słuchajcie, poczynimy. Czyli wchodzimy sobie właśnie tutaj na tą górę, okej, i mniej więcej gdzieś tutaj powinniśmy wykopać tą kryptę. Więc zobaczmy, czy to faktycznie by tak wyglądało. Tak, stojąc mniej więcej gdzieś tam, będzie widać, co się tutaj dzieje. Okej, i zrobimy jeszcze to właśnie w tym kształcie, słuchajcie, takim dirtowym. Zaraz zobaczycie, co ja tutaj wykminiłem. Ale to będzie dobre. Ej, to będzie naprawdę super. To poczekajcie. Grób raczej jest kojarzony z koblem, nie? Przynajmniej tak mi się wydaje. Więc jeżeli tak chcemy zrobić, to słuchajcie, patrzcie, robimy sobie w ten sposób, robimy sobie teraz w ten sposób i tutaj też cyk, patrzcie. I tutaj po prostu będzie taka jama. To jest dobre określenie, słuchajcie. Tu będzie po prostu jama. Więc czekajcie, wywalimy jeszcze to, tutaj też wywalimy, słuchajcie, na to i rozwalimy to. Dobra, i teraz, słuchajcie, mamy taką, pod, taką jamę, po prostu trzy na trzy. No nie? Chyba spoko, bo po prostu będzie w tym wszystkim symetria, więc wbijamy się do środka. Rozwalmy też, słuchajcie, tutaj właśnie te bloczki ze środeczka. Okej, bo... Wow, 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 to jest za szybka po prostu łopata, trzeba o tym, słuchajcie, pamiętać. Wywalmy sobie te kości, wywalmy sobie te kwiatki, dawaj mi tego dirta. Gdzie ja mam tego dirta? A, tu mam tego dirta, dobra. Kwiateczki też oczywiście się przydadzą na grupie, jak żeby inaczej, no to chyba nikogo nie dziwi, ale to potem. Więc teraz tak, słuchajcie, tutaj trzeba będzie troszeczkę tego rozkopać, trzeba będzie zrobić jakąś ławeczkę i inne tego typu sytuacje, więc początkowo, słuchajcie, zrobimy sobie, czekajcie, zrobimy sobie tak. I teraz, moi drodzy, całe to w koblu. Całe to teraz w koblu robimy sobie cyk, ok. Żeby tutaj po prostu była taka ściana koblowa, żeby to jeszcze było w miarę symetryczne, to wywalimy sobie to i damy sobie to, a tutaj damy tak, ok. Tylko że, moi drodzy, to musi być troszeczkę większe, więc zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tak i teraz cyk, cyk oraz słuchajcie, do tego wszystkiego cyk i do tego wszystkiego cyk. Dobra, robimy to w ten sposób, że tu jest cztery na cztery. Eee, I teraz tak, grób, wydaje mi się, że ja bym zrobił, słuchajcie, może to być dziwne, ale to chyba będzie spoko. To chyba, słuchajcie, będzie spoko, czekajcie. Zróbmy jednak tak, na razie zróbmy tak i tutaj dajmy, słuchajcie, tak, tutaj dajmy tak. Wiecie, ja chcę i jakby nie do końca mam pomysł, jak ja chcę, żeby to wyglądało. Wiem, że chcę, żeby to było spoko i wiem, że to będzie spoko, tylko po prostu musicie dać mi chwilę, żebym ja tutaj się zastanowił, jak to ma wyglądać. Czekajcie, rozkopmy to. Dobra, tutaj zróbmy coś takiego i teraz tak, moi drodzy, robimy coś takiego, że tutaj wchodzi to, natomiast słuchajcie, tutaj e, trzeba będzie to przesunąć. Oj tak, słuchajcie, to trzeba będzie przesunąć, więc e, tutaj staje ten klocuszek, tutaj staje, słuchajcie, patrzcie, coś takiego. Oj, nie tak, nie tak, nie tak, tylko robimy, słuchajcie, coś takiego. Dobra, czy to wygląda trochę jak grób? Wydaje mi się, że słuchajcie, tak. To chyba wygląda trochę jak grób, no nie? No chyba tak, słuchajcie, tak mi się wydaje, że to będzie w ten sposób teraz wyglądało jak grób. I teraz tak, musimy sobie, słuchajcie, zrobić krzyż. Krzyż zrobimy oczywiście tutaj na górze, to za moment, ale my musimy włożyć tutaj, słuchajcie, patrzcie, znicz. Dobra, znicz jest teraz postawiony. Teraz obudujmy, słuchajcie, to. O! To wygląda teraz jak krypta. Dobrze, o to mi mniej więcej, słuchajcie, chodziło. Patrzcie, to wygląda teraz po prostu jak krypta. Bardzo, bardzo fajnie. Wywalamy, słuchajcie, tego dirta tutaj w ten sposób. Okej, cyk, cyk. I teraz, słuchajcie, wywalamy to na kobla. Tak, słuchajcie, to wszystko musi być okoblowane, bo tak jak mówię, ja chcę, żeby to było po prostu jak troszeczkę krypta.
Bierzemy te, słuchajcie, slabsy i tutaj robimy sobie w ten sposób. Patrzcie, o! O nie, zabrakło mi tego. No naprawdę zabrakło mi tego, poważnie. Dobra, to słuchajcie, możemy zostawić to na razie w ten sposób. I mamy tutaj to, będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze, akurat słuchajcie, będzie piąteczka, więc jak znalazł. Tutaj wywalmy, słuchajcie, to i dajmy w ten sposób. Nie, wywalamy to, niech to wróci, słuchajcie. Niech to wróci i będzie z przodu. Chyba że damy dwa znicze. Dwa znicze, słuchajcie. Dwa znicze damy. Bez problemu. Albo zróbmy jeszcze inaczej, słuchajcie. Zróbmy jeszcze inaczej. Znicz będzie, słuchajcie, e, tutaj w, z przodu, a w środku, słuchajcie, będzie tabliczka. Tak, tutaj będzie w środku tabliczka. Ja wiem, że trochę się gubię w tym, co chcę zrobić, ale no to, słuchajcie, nie są, e, bo, ten, to są ważne rzeczy. Więc musimy zostawić, słuchajcie, tutaj tabliczki. Okej. Który to był dzień, słuchajcie? To był drugiego listopada, czyli dnia, czekajcie, dnia zero drugiego jedenastego dwa tysiące dwudziestego roku odszedł mój naj, najlepszy psi przyjaciel Funfel. Odpoczywaj sobie, sobie byczku. Dobrze. Okej, moi drodzy, dnia drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego roku odszedł mój najlepszy ps-, psi przyjaciel Funfel. Odpoczywaj sobie, byczku. Słuchajcie, krypta wobec tego mniej więcej, moi drodzy, jest skończona. Myślę, że super, jakbyśmy właśnie porobili tutaj coś takiego. Czajcie, ej, to będzie epicko wyglądało, słuchajcie. Że tutaj jest taki teraz nieregularny kształt, natomiast my będziemy musieli jeszcze do tego wszystkiego, e, doprawić to krzyżem, więc teraz tak, słuchajcie, krzyż będzie znajdował się w tym miejscu. Będzie on raz, dwa, trzy. Aj, czekajcie, czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, okej, mamy już, mamy już plan, słuchajcie, działania, więc bierzemy, słuchajcie, to i zamieniamy na to. Um, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, słuchajcie, teraz jest okej. Tak to miało wyglądać? Chyba tak, chyba tak, ale czekajcie, zmienimy to delikatnie, słuchajcie, delikatnie to zmienimy, em, czyli zrobimy tak, teraz zrobimy tak i zrobimy, słuchajcie, tak, okej, i taki krzyż wobec tego póki co tutaj zostawimy. Em, gdzie mam łopatę? Tutaj, słuchajcie, mam łopatę, więc rozwalamy to, okej, i zejdźmy na dół, słuchajcie, zejdźmy na dół, zobaczmy tylko, czy tutaj wszystko jest. Wydaje mi się, że, słuchajcie, jest tutaj wszystko, czego potrzeba, e, tylko fajnie by było jeszcze tutaj, moi drodzy, zapomniałem o jednej rzeczy. Tak, zapomniałem, słuchajcie, o jednej rzeczy. Tutaj zostawiamy skrzyneczkę pełną oczywiście żarcia. Jak żeby inaczej, słuchajcie. Musi tutaj być, słuchajcie, sporo żarcia. E, dodatkowo wrzucimy, słuchajcie, mu możemy tutaj Rotten Flesha. Co my możemy jeszcze mu wrzucić? Czy on coś tutaj lubił z tych rzeczy? Nie wiem. Możemy dać, słuchajcie, mu ewentualnie tutaj faktycznie jeszcze dwie takie pochodnie. Możemy dać mu, słuchajcie, po blokach złota. No to, to w ogóle, pff, że ja o tym nie pomyślałem wcześniej, nie? I słuchajcie, i dwie takie redstone'owe. Dobra, zostawiamy, słuchajcie, wobec tego coś takiego. I teraz, słuchajcie, robimy w ten sposób. I tutaj, słuchajcie, na to stawiamy raz i dwa. Dwa znicze, słuchajcie. Nie jeden, a dwa znicze. Rozwalmy wobec tego, słuchajcie, teraz to.
Zejdźmy na dół i zobaczmy, jak to faktycznie będzie wyglądało. Wydaje mi się, że będzie wyglądało dokładnie tak, jakbyś tego, byśmy tego oczekiwali i Funfel by tego oczekiwał, bo to, no, to, to ma być fajne miejsce. To nie ma być, słuchajcie, z przepychem, że my zrobimy mu diamentowy grób. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby było ładnie, a wyszło, powiedziałbym, że mega kozacko. Tylko słuchajcie, pozwólcie, że ja tutaj porozwalam te mopki i zaraz się temu dokładnie przyjrzymy. Moim zdaniem wyszło to turbo dobrze. Turbo dobrze. Serio. Ta ja... Wow! Serio? Dobra, zaraz się tym, słuchajcie, pocieszymy. Czekajcie, czekajcie, pocieszy-, ten, pooglądamy. Tylko pozwólcie, że ja tutaj to naprawię, bo jest taka zasada, że my mamy, słuchajcie, naprawiać, jak tylko coś nam się tutaj takiego e, przydarzy. Ja cię kręcę, słuchajcie, rozumiecie, to praca w nocy. No praca w nocy, słuchajcie, no nie da się. No po prostu się nie da. To jest kolejny, słuchajcie, creeper, nie? Dobra, rozklepany jest, słuchajcie. Rozklepany. Dobra, naprawiamy to, moi drodzy. Naprawiamy to. Czekajcie, raz, dwa. E, biorę, słuchajcie, kobla, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, muruję to. Ej, serio, ja nie mam nawet, słuchajcie, tyle budulca, nie? Dobra, to słuchajcie, wstawimy tutaj coś takiego, a tutaj wstawimy coś takiego. Nikt nie widział, nikt nie widział. Dobrze, moi drodzy, czy tu nic nie ma, co by mi przeszkodziło? Chyba nie. Chyba nie. Wygląda to, słuchajcie, moim zdaniem mega epicko. Jest napisane, dnia drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego roku odszedł mój najlepszy. I tutaj, słuchajcie, widać psi przyjaciel Funfel. Odpoczywaj sobie, byczku. Słuchajcie, jest taki plusik właśnie zachowany, taki ala krzyżowy, powiedziałbym. Jest troszeczkę jakby niesymetrycznie i jakby wiecie, o co chodzi. Ta jama jest trochę niesymetryczna i to też wygląda trochę niesymetrycznie, ale moim zdaniem właśnie jakby o to chodzi, że to jest jakby wbudowane w skałę, przez to to po prostu robi dużo... Czekajcie, nikogo tu nie ma? Nie ma. Dużo, dużo lepszy efekt to daje, przynajmniej moim osobistym zdaniem, więc moi drodzy, pożegnaliśmy dzisiaj Funfla, bardzo, bardzo mi przykro z tego powodu, jakby... Serio, totalnie wypadek przy pracy, napiszcie, czy ma być kolejny Funfel. Moim zdaniem tak. Z tą samą obrożą, z tą samą nazwą i będzie super. A o ja oczywiście przypominam o subskrypcji. Pamiętajcie, bo codziennie są filmy, więc sub, łapeczka i dzwonek to jest pakiet stałego dobrego widza. I pamiętajcie, żeby wpadać na nasz sklep w w w kropka abra kropka y t, pierwsza linijka w opisie tego filmu. Możecie zakupić epickie bluzy, czy to z kapturem, czy bez Abra Team, Bobo Team. Są także, słuchajcie, koszuleczki, są także kubeczki, plecaki, worki na plecy, mnóstwo gadżetów. Pamiętajcie, od stu czterdziestu dziewięciu złotych jest darmowa dostawa kurierem, czyli już przy zakupie, słuchajcie, na przykład samej bluzy i koszulki macie dostawę za zero złotych. Wpadajcie, abra kropka y t. Ja wam bardzo dziękuję. Dobrego dnieczka, eleczko i